Naukowo-Produkcyjne Centrum Półprzewodników TEWA na Służewcu Przemysłowym. Rozmawiam z głównym inżynierem Janem Pińskim. W zakładzie ruszyła produkcja układów scalonych. Logika 2 w oparciu o pomoc radziecką. Przypomnijmy, co to są układy scalone i jak one wyglądają.
Może wpierw sprecyzujmy, że to są układy scalone cyfrowe i pierwsze w kraju produkowane układy scalone. Jak one wyglądają? To na ekranie będzie słabo widoczne, ale w sumie sercem układu scalonego jest płytka krzemowa o wymiarze 1,6 razy 1,6 mm. A osiągnięcie polega na tym, że na tej płytce krzemowej zdołaliśmy umieścić kilkanaście tranzystorów, diod i oporników i w ten sposób właśnie weszliśmy w nową erę przemysłu półprzewodnikowego w Polsce, erę układów scalonych.
Tak.
Ponad 100 odbiorców jest, którzy w tej chwili próbują zastosować je już w swoich produktach końcowych.
Tak. Przyszłość?
Przyszłość. Przyszłość nie konkretnie przed tym typem układów, ale przed układami scalonymi duża, kilkanaście milionów produkcji w roku 75 i całkowita zmiana, jeżeli chodzi o sprzęt elektroniczny.
Po drugiej stronie tego budynku, a właściwie po drugiej stronie ulicy, wyrasta nowoczesny kompleks, w którym te układy scalone będą produkowane, z tym, że innego typu, bardziej jeszcze nowoczesne.
Naturalnie nowocześniejsze, tam będziemy produkowali już od połowy tego roku układy scalone cyfrowe i liniowe o znacznie większej skali integracji.
Kiedy?
Od trzeciego kwartału zaczynamy.
Tak. I jeszcze na końcu dwa słowa o produkcji Naukowo-Produkcyjnego Centrum Półprzewodników w roku 1972. Może fundamentalne dane.
Wszystkie zadania planowe wykonaliśmy.
Tak.
To jest chyba najważniejsze i to napawa nas radością. Wykonaliśmy tak ilościowo, jak i wartościowo plany produkcji i wykonaliśmy plany inwestycyjne, które były bardzo trudne. Właśnie ten budynek jest też wynikiem działalności naszego centrum w zakresie inwestycji.